Unosiłam się nad swoim ciałem. Widziałam, jak lekarze wykonują na mnie masaż serca, a wokół kręciło się mnóstwo pielęgniarek.
Witajcie wszyscy, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś zapraszam Was na niezwykłą podróż w głąb wiary i nadziei, którą pragnę podzielić się z Wami na łamach naszego kanału. Jest to opowieść, która może odmienić Wasze spojrzenie na świat i wlać w serca nową iskrę wiadomości. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami na stałe, serdecznie zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Dołączając do naszej wspólnoty, staniecie się częścią niezwykłej rodziny ludzi, którzy szukają głębszego zrozumienia i chcą dzielić się swoimi doświadczeniami. Udostępnijcie ten film bliskim, aby i oni mogli stać się częścią naszej duchowej podróży. Dzisiejsza historia, którą dla Was przygotowałem, jest wyjątkowa i pełna głębokich emocji. Opowiada o przeżyciach bliskich śmierci, które dotknęły jedną z naszych sióstr w wierze. To opowieść o walce, nadziei i niezwykłej sile ducha. Zostańcie ze mną do końca tego filmu, aby w pełni zanurzyć się w tę inspirującą historię, która może przynieść nowe światło na waszą drogę wiary.
Wyobraźcie sobie, że jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, a ja, Charlotte Holmes, znajduję się na zwykłej kontroli u kardiologa. Nagle moje ciśnienie krwi wzrasta do niebezpiecznych wartości dwieście trzydzieści cztery na sto trzydzieści cztery. Lekarz, zmartwiony tym stanem, postanawia umieścić mnie w szpitalu. Wiedziałam, że sytuacja jest poważna. Mogłam mieć kolejny udar albo nawet zawał serca. W szpitalnym pokoju z podłączoną kroplówką czułam się osłabiona, ale bezpieczna. Mój mąż, Danny, był przy mnie cały czas, czuwając i dając wsparcie. Następnie wszystko zaczęło się dziać bardzo szybko. Personel medyczny został wezwany do nagłego przypadku. To było wezwanie o kryptonimie Code. Zaczęli biec do mojego pokoju. Wszyscy wydawali się bardzo zaniepokojeni. W tym momencie zaczęłam doświadczać czegoś niezwykłego. Unosiłam się nad swoim ciałem. Widziałam, jak lekarze wykonują na mnie masaż serca, a wokół kręciło się mnóstwo pielęgniarek. Poczułam wtedy najpiękniejszy zapach kwiatów, jakiego kiedykolwiek doświadczyłam. Kiedy otworzyłam oczy, wiedziałam, gdzie się znajduję. Byłam pewna, że to niebo.
Zaczęłam opisywać Daniemu to, co widziałam i czułam. Mówiłam o kwiatach, chociaż wiedziałam, że w pokoju szpitalnym ich nie było. To był moment, kiedy zdałam sobie sprawę, że nie jestem już w tym świecie. Moje serce przestało bić na jedenastominutową wieczność. Widziałam Daniego stojącego w kącie, a wokół mnie pielęgniarki. Otworzyłam oczy i ujrzałam niewyobrażalne piękno drzewa, trawę. Wszystko kołysało się w rytmie muzyki. W niebie wszystko oddawało cześć Bogu. Nie potrafię wam opowiedzieć, jak wyglądało niebo, ponieważ jego piękno przekracza wszelkie ludzkie wyobrażenia. Prowadzili mnie tam aniołowie, a w ich obecności nie czułam strachu, tylko czystą, nieopisaną radość. W drodze do domu nie ma miejsca na lęk. W tej niebiańskiej krainie, wśród tej całej radości i piękna, zaczęłam rozpoznawać twarze. Widziałam moją mamę, mojego tatę, siostrę oraz innych członków rodziny. Byli tam również święci z przeszłości. Nie wyglądali na starców, nie byli chorzy, nikt z nich nie nosił okularów. Wszyscy wyglądali, jakby mieli około trzydziestu lat. W słowie napisano, że będziemy znani tak, jak byliśmy znani. Poznałam ich w ich nowych ciałach, wyglądali cudownie. Ale to, co zobaczyłam potem, całkowicie mnie zaskoczyło. Za moimi rodzicami stało światło tak jasne, że nie mogłam na nie patrzeć. Było niezwykle intensywne, ale od razu wiedziałam, że to mój Ojciec Niebieski. Zobaczyłam też małe dziecko, którego na początku nie rozpoznałam. Zastanawiałam się, kim jest to dziecko. Wtedy usłyszałam głos mojego niebiańskiego Ojca, który powiedział mi, że to moje dziecko. Straciłam to dziecko, będąc w ciąży w piątym miesiącu. Pamiętam, jak pokazano mi mojego synka i powiedziano: Charlotte to chłopiec. Jego obecność w niebie była dla mnie ogromnym zaskoczeniem, ale jednocześnie niezwykle poruszającą chwilą. To doświadczenie w niebie przyniosło mi głęboki pokój i zrozumienie. Kiedy zobaczyłam tego małego chłopca, mojego syna, który zniknął z mojego życia tak szybko, jak się pojawił, zadałam Bogu pytanie, jak to możliwe, że On tu jest. Bóg wyjaśnił mi, że w niebie, mimo że czas nie istnieje, dusze nadal się rozwijają.
Mój syn, który odszedł od nas przed laty, teraz wyglądał jak mały chłopiec. Byłam poruszona i zaskoczona tą chwilą. Jednak Bóg postanowił pokazać mi jeszcze coś innego. Zabrał mnie na skraj piekła, gdzie doświadczyłam zupełnie innych wrażeń. Poczułam odór zgniłego mięsa i usłyszałam krzyki. Kontrast między pięknem nieba a grozą piekła był niemal nie do zniesienia. Bóg powiedział mi, że pokazuje mi to miejsce, aby przekazać ważne przesłanie. Ci, którzy nie zmienią swojego postępowania, mogą znaleźć się właśnie tam. Wtedy usłyszałam głos mojego Ojca Niebieskiego, który powiedział mi, że mam jeszcze czas, aby wrócić i podzielić się tym, co widziałam. Wkrótce po tych słowach moja dusza wróciła do ciała. Poczułam ból, którego wcześniej nie doświadczałam. Poczułam smutek. Danny, mój mąż, powiedział, że kiedy otworzyłam oczy, wiedział, że będzie mógł mnie zabrać do domu. Po dwóch tygodniach zostałam wypuszczona ze szpitala i od tego czasu dzielę się swoją historią z innymi. W moich publicznych wystąpieniach i rozmowach staram się przekazać ludziom nadzieję, pokazać im, że istnieje coś więcej, że wszystko będzie dobrze. Jestem zaszczycona, że mogę prowadzić ludzi do Chrystusa, tak jak On mnie poprosił. Bóg dał nam władzę w imieniu Jezusa Chrystusa, nie ze względu na to, kim jesteśmy, ale dlatego, że obiecał nam to. Powiedział, że gdyby nie było tak, jak mówi, powiedziałby nam o tym. Niebo jest czymś więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Mogę spojrzeć wam prosto w oczy i powiedzieć z pewnością, niebo jest prawdziwe.
Drodzy widzowie, dotarliśmy do końca tej niezwykłej podróży. Dziękuję Wam z całego serca za to, że byliście z nami do ostatniej chwili tego filmu. Historia, którą dzisiaj przedstawiliśmy, niesie ze sobą ważne przesłanie o nadziei, wierze i niezgłębionym pięknie, które czeka nas poza tym światem. Proszę Was, abyście podzielili się tą inspirującą historią ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Niechaj przesłanie zawarte w tej opowieści dotrze do jak największej liczby osób, rozsiewając nadzieję i wiarę w sercach. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Będziecie w ten sposób na bieżąco z nowymi filmami, które w przyszłości pojawią się na naszym kanale pełnymi mądrości i przesłań płynących prosto ze Słowa Bożego.
Jestem Wam ogromnie wdzięczny za Waszą obecność i wsparcie. Niech Bóg Wam błogosławi i strzeże Was do naszego kolejnego spotkania. Do zobaczenia wkrótce na naszym kanale.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.